Pierdolę.
Apeluję do was, drodzy widzowie, jeśli macie jakiekolwiek dowody na to, że Michał krzywdzi swoją partnerkę lub jakiekolwiek krzywdy, które Multi robi innym, wyślijcie je na ten adres e-mail.
Ach.
To musi się skończyć. Myślicie, że to wszystko? Że to tylko małe grzeszki? Że skoro Multi jest największym streamerem w Polsce, zaraz po Ewronie, to nie można nic zdziałać? Zbierzmy się razem, podejmijmy walkę, weźmy we własne ręce los polskiego internetu i zmieńmy go na lepsze. Nie można powiedzieć, że Michał to dobra osoba. Nie można go również nazwać wzorem, a mimo to wiele osób uważa go za idola. Nie bądźcie tacy jak Michał. Przejrzyjcie na oczy i nie bądźcie patostreamerami. Dziękuję za zmarnowany czas. W opisie jest link do wsparcia. Dzięki wam zdemaskujemy wszystkich i sprawimy, że internet stanie się lepszym miejscem. A ja wam odpowiem. Nie to co Multi. Pozdrawiam.
Ja akurat odpowiadam wszystkim. Ja akurat odpowiadam wszystkim. Nie no, fajny filmik, pełny